Z dzisiejszego wideo dowiesz się, jak w prosty sposób założyć działalność gospodarczą, jak się do tego przygotować i jak się po prostu nie bać całego tego procesu. Zostań ze mną. Nazywam się Agata Guzy, a na tym kanale możesz rozwijać siebie, swój biznes i swoją pasję. Tak jak wcześniej wspominałam, dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o działalności gospodarczej. I od razu zaznaczam na wstępie, nie będzie to jakiś mega rozwinięty tutorial. Ten filmik jest przede wszystkim skierowany do osób, które zastanawiają się, ale boją się tego jak ognia. Chciałabym Wam tylko po prostu zarysować, jak w ogóle wygląda początek zakładania działalności, na co trzeba zwrócić uwagę, jakie, jakie ewentualnie instytucje Was interesują. Pierwszą rzeczą jest to, że no, pewnie zastanawiasz się nad założeniem działalności, bo masz jakiś pomysł na siebie i zaczynasz coś produkować lub chcesz świadczyć jakieś usługi. I tutaj należy mm, mieć taką informację, że istnieje w polskim prawie coś takiego jak działalność niezarejestrowana i takiej działalności nie musicie mm, po prostu rejestrować i możecie sobie sprzedawać swoje produkty bądź usługi, ale tutaj musicie poszukać informacji, do jakiej kwoty miesięcznie Wasze zarobki tutaj mogą, mogą po prostu, jaka to może być kwota, żeby nie trzeba było jej rejestrować. No i tutaj ważna informacja jest też taka, że osoby, które w ciągu pięciu ostatnich lat miały działalność, oni mogą skorzystać z tej opcji działalności niezarejestrowanej, ale tutaj Wam polecam, jeżeli dopiero zaczynacie, skorzystać z takiej możliwości, jest to bardzo fajna możliwość. Jeżeli jednak e, mieliście działalność w ciągu pięciu ostatnich lat, jakimś cudem i zapomnieliście, e, <laughs> jak się zakłada i dlatego tu jesteście, albo e, wiecie, że po prostu już od razu będziecie mieć duży kontrakt, albo już macie klientów i, i liczycie na spore zyski od samego początku, e, a do tego e, radzę podejść z umiarem, no to wtedy musicie zarejestrować działalność. Upewnijcie się, siadając tak naprawdę sami ze sobą, czy na pewno ta działalność jest Wam potrzebna, czy macie odpowiednie zabezpieczenie, także najlepiej finansowe, żeby sobie po prostu no, na przykład nie strzelić w kolano, nie otworzyć działalności i zaczynacie, a nagle się okazuje, że nie macie na opłaty, bo działalność to nie tylko zyski, ale oczywiście także, także koszty. No i tutaj, jeżeli chodzi o zakładanie działalności, no to idziemy do naszego urzędu miasta i tam możemy takie, taką działalność założyć. Potrzebny jest tutaj druk C E I D G jeden który możecie dostać właśnie w Waszym urzędzie i tam go wypełnić na miejscu, bądź możecie sobie go znaleźć w internecie. Drukujecie go sobie i później po prostu z podpisem idziecie do Urzędu Miasta już z wypełnionym wnioskiem o założenie działalności. Na pewno w internecie znajdziecie także tutoriale, jak, jak go wypełnić krok po kroku, żeby po prostu było ok. I Pani w Urzędzie Miasta także na pewno Wam w tym pomoże. No i jak zakładacie sobie taką działalność, to tutaj dwie instytucje, które Was najbardziej interesują, to jest oczywiście zus i Urząd Skarbowy. Jeżeli chodzi o zus, to aktualnie osoby, które w ciągu pięciu ostatnich lat nie prowadziły działalności gospodarczej, mają kilka fajnych ułatwień. Do tej pory było coś takiego, że przez pierwszych sześć miesięcy płaci się zus na preferencyjnych warunkach i tutaj była po prostu mniejsza, mniejsza kwota. Była to bodajże składka zdrowotna jedynie, a następnie przez dwa lata macie tak zwany mały zus, który, który po prostu też jest na pewno mniejszą kwotą. Po dwóch latach opłacamy co miesiąc tak zwany duży zus i duży zus już to jest kwota ponad tysiąc trzysta złotych na miesiąc, więc różnica w porównaniu na przykład z małym zusem, który tam wynosi około pięćset czterdzieści złotych aktualnie, to czy na przykład sama składka zdrowotna przez pierwsze pół roku trzysta czterdzieści złotych, trzysta pięćdziesiąt, no to jednak różnica jest jakby mm, pięćset do tysiąca złotych, więc to jest naprawdę dużo. Więc tutaj zapoznajcie się na stronie zusu, bądź podejdźcie sobie do zusu i zastanówcie się, jakie możliwości są Wam dostępne, jeżeli, tak jak mówię wcześniej, przez pięć lat przynajmniej nie mieliście działalności gospodarczej. Jeżeli chodzi o Urząd Skarbowy, no to tutaj należy się dowiedzieć, czy będziecie vatowcem, czy nie, ponieważ niektóre działalności są zwolnione z V A T-u, niektóre są do pewnych kwot zwolnione z V A T-u. W ten temat nie chcę wchodzić, nie jestem księgową. Najlepiej właśnie zasięgnąć poradę u księgowego bądź u, u źródła, czyli w Urzędzie Skarbowym. Te panie, które tam pracują i panowie od tego także są, żeby ich o to zapytać. Dodatkowo w, w opisie do tego wideo umieszczę Wam linka do, do informacji podatkowej. Jest taka infolinia, gdzie można zadzwonić w tygodniu i pytać właśnie o wszelkie informacje podatkowe, które Wam się przydają. Tak jak mówię, no jeżeli chodzi o ten początek, to jest założenie działalności, informacja, ile, ile zusu będziecie płacić, jakie będziecie płacić składki, w jakiej wysokości oraz to, czy będziecie vatowcem, czy nie. Osobiście polecam skorzystanie z usług biura księgowego, mieć sobie panią albo pana księgowego, ponieważ nawet w małych działalnościach uważam, że lepiej mieć specjalistę i akurat tą sprawę delegować. Unikniecie dzięki temu wielu pomyłek, wielu, wielu wpadek. Natomiast pamiętajcie, że biuro księgowe robi za Was wiele rzeczy. Jeżeli zatrudniasz księgową, biuro księgowe i tak dalej, to dalej no, odpowiedzialność za Twoją dokumentację i, i na przykład to, co składasz w urzędzie skarbowym, należy do Ciebie. Wiadomo, szansa pomyłki wykwalifikowanej księgowej jest dużo mniejsza niż no tutaj pomyłka z Twojej strony, jeżeli no, księgową nie jesteś i się na tym nie znasz. Natomiast należy też trzymać pomimo wszystko rękę na pulsie. Od czasu do czasu warto wejść na jakieś strony biznesowe bądź strony zusu i tak dalej, żeby dowiadywać się o ewentualnych tutaj zmianach. Jeżeli chodzi o opłaty za urząd skarbowy, czyli podatki, czy za składki zusowskie, no to tutaj księgowy, księgowa zawsze wyśle Ci informację, ile i w jakich kwotach należy zapłacić. Zapłacić. Aktualnie, jeżeli chodzi o zus, jest jeden numer rachunku przydzielony dla jednej, jednego po prostu, jednej osoby, która ma działalność gospodarczą. No i tutaj należy pamiętać przede wszystkim przy zusie, żeby pilnować dokładnie terminów, bo jeżeli będziemy mieć obsuwę z terminami, to na przykład jeżeli pójdziemy na chorobowe, czy będziemy się starać o wypłatę zasiłku macierzyńskiego, no to w tym momencie będzie problem, bo zus nie będzie chciał nam wypłacić tych świadczeń. Jeżeli chodzi o urząd skarbowy, to także ostatnio zostały stworzone mikrorachunki, na które, które są przyporządkowane do danej działalności i my wpłacamy tam nasze podatki. No i taki, taki mikrorachunek można także sobie wygenerować na internecie. Wszelkie, wszelkie linki i wszelkie strony możecie sobie zobaczyć na mojej stronie agata guzy kropka com. W opisie do tego wideo podam Wam link do, do posta na blogu dokładnie na ten sam temat i tam te wszelkie informacje będą, więc zachęcam Was do zajrzenia tam, w szczególności jeżeli chodzi o infolinię podatkową, ale także właśnie generator mikrorachunku. No i tak sobie możecie to wszystko usystematyzować, patrząc, patrząc na ten mój artykuł na blogu. Zapraszam Was, tak jak mówię, na bloga oraz do subskrybowania tego kanału, aby rozwijać siebie, swój biznes i swoją pasję. Do zobaczenia, cześć!